Somewhere to start. No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator. Smooth operator.
Witam panie i panowie w kolejnym odcinku Mikrokale przez świat. Ja jestem tu z końmi, wszystkimi czterema. Sambor, znajomy, ugania się jednym koniem tam gdzieś i chyba go złapał, czy mi się wydaje? Nie? A Haja nie jest takim łatwym koniem do złapania. A tu przedstawiam, to jest Alabama, ulubiony konik mojej mamy. Tu jest mój konik ulubiony, mianowicie Lisa. To to przyszło samo, nie wiem, a to... A to nie wiem, też nie znam. Tak, ja dzisiaj wyjeżdżam, więc e, to będzie taki wstęp do tego odcinka. Pozdrawiam i zapraszam na ciąg dalszy przygód Mikrokale przez świat. W międzyczasie można sobie poglądać, jak konie się tam nie chcą poddać. Przynajmniej, przynajmniej Achaja się nie chce poddać. O, właśnie tamten koń. No i zaczęliśmy naszą podróż do trzeciego miejsca z, z trzech. Jest to oczywiście Łódka, Mazury. sto kilometrów do przejechania. To jest właśnie wyjazd z Galin. Musiałem się pożegnać ze wszystkimi. I tak, samochód jest zatankowany, gotowy do drogi. Ja też. Dobrze, więc do później. Niekończący się las. Niekończący się las, totalnie. Jadę tak od Bisztynka. Nie, nie nagrałem Bisztynka, bo była okropna droga, ale wąska, fajna, dużo zakrętów. Była okropna droga, a potem wyjechaliśmy z miasta i tak to wygląda. Znaczy wyjechałem, sam jadę dzisiaj, więc tak. E, no tutaj jakiś kamper. Tak, to kamper. I jadę, zostało mi dziewięćdziesiąt kilometrów, bo było sto trzy, czy tam sto dziesięć, nie wiem. Jak będzie coś ciekawego, to to, to nagram. Do zobaczenia później. Mówiłem o czymś ciekawym, tak? I proszę bardzo, jest już taka droga. Asfalt jednakże, o, koniec krętych dróg pokazuje, fajnie. Ale martwi mnie jedna rzecz. Ta droga zmieniła się na trochę gorszą e, od tej, która była poprzednio, ale za to widoki się powiększyły. Po, po, no tak. No zobaczcie tylko to. Po prostu jedziemy góra, dół, góra, dół, dół, góra, dół, góra, góra, dół. Cały czas. Dół, góra. Cały czas dół, góra. Jedziemy góra, dół. Teraz byliśmy na górze.
I teraz zjechaliśmy w dół góra, i teraz znowu jedziemy pod górę. O taką o dróżką. Bardzo jest pięknie, bardzo mnie się to podoba. No, następna relacja będzie później. No i kolejna bardzo ładna miejscowość, mianowicie są topy. Są topy. No wiadomo, są topy, są e, nietopy, są nietoperze. Jeśli chodzi o to też, o Boże, a, a bardzo ładnie jest. O, tutaj dzieci biegają. Według znaku czarne dzieci. Chyba. <laughs> Mniejsze. No i jedziemy cały czas tego typu drogą, ale powiem wam, jest piękna. To jakiś komis z samochodu, tu sklepik jakiś, tutaj domek, nie domek. Jest naprawdę ładnie. O Jezu, jadę lewą stroną. Tu tory kolejowe, niemoż- niemożliwe. O Jezu, ale trzeba się obejrzeć w lewo, trzeba się obejrzeć w prawo, Boże, niewygodne tory. Strasznie, ale są tory. Jedziemy cały czas do celu. No i znowu cały czas jadę taką, taką drogą. O, koniec dzieci. Reszel za dziewięć kilometrów. Jezu, ja muszę tak jechać. Tu są dziury. Właśnie na, tam, gdzie się koła znajdują, tam są dziury. To jest dziwne. O Jezu, dobrze. No i jedziemy. Co be, jak będzie coś ciekawego, to jak zwykle to nagram. Póki co taki widok, o Jezu, współczuję. Jest gorąco, oni cisną na rowerach. Reszel, a tu Święta Lipka Sanktuarium za osiem kilometrów. Tam już widać jakiś zamek, nie zamek. Droga cały czas jest taka jak Jak widać, przed chwilą pewnie widzieliście na przebitce.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Dzięki, fajnie. Nie umiem obliczyć, ile to jest czterysta metrów, ale mniejsza. Zaczynają, zaczyna się Reszel, a tutaj tak, Biskupiec, Lutry prosto, Korsze i Kętrzyn w lewo. Tak, jest, proszę bardzo, Reszel, skręcam w lewo.
Skręć w lewo. Następnie
Dobrze. Pozdrawiam wszystkich, Jezu, tu? Na pewno? No, niech będzie. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców e, Reszla? Resz, Reszla, nie? Chyba. Tak mi się wydaje.
pięćset metrów skręć w prawo.
Jest. Teraz jeszcze osiemset metrów. No może nie wiem, tysiąc pięćset, sto dziewięćset. To tak wygląda Reszel. Tak od strony mieszkańców. To nie jest centrum. Nie wiem, czy ja przyjeżdżam przez centrum. Mam nadzieję, bo może to będzie coś ciekawego. Uwaga. A jeśli nie, no to, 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 to nie. Powiem wam, że jadę i jadę tym resze, reszlem, reszelem, czymś tam w tym mieście. Znaczy, a tutaj właśnie tak rzuca, o, jest asfalt. Taki trochę lepszy. Ale tu nie o to chodzi. Zobaczcie, jak tu skręta droga. Tu jest znak, że pierwszeństwo. Fajnie, że tu jest... Tu jest skrzyżowanie niby. Jakieś jest, nie będę oszukiwać. Cały czas jadę. Boże, o, jest w końcu centrum. Jest centrum. Tak wygląda centrum w Reszelu. Resz... No gdzieś tam, nie? A to wygląda tak, jak jakby właśnie zrobił trzysta sześćdziesiąt. Serio. No i po co ja kierunkowskaz włączam? Przecież jestem na głównej drodze. O, i tutaj... To... A nie, ja po prostu pojechałem na górę. No to jest... Jestem na górze, a tutaj jest szkoła, to jest... Nie, to jest S M Pionier. To tutaj powstają radia.
Skręć w lewo.
Takie jak te moje, tu, o. Pionier. Tam starówka, a tu jakie zadbane widać bardzo. Strasznie zadbane, powiem. Pięknie, piękne miasto. Nie no, naprawdę nie jest, nie jest brzydko. Bywałem w miastach, w których jest brzydziej. Ale tu jest naprawdę ładnie. Jest to rozbudowane, nie ściśnięte jedno na drugim. Wcale. Ale jest naprawdę, polecam. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców. Mam nadzieję, że stąd w końcu wyjadę, bo już mi się tu szczerze nie chce.
Tak, tak właśnie prezentuje się krajobraz województwa warmińsko-mazurskiego. To nie są żadne Tatry, to nie jest żadna Chorwacja. To jest nasza piękna Polska. Ciąg dalszy w dalszej części odcinka. Pozdrawiam. No i panie i panowie, witamy w Mrągowie. <laughs> Zarymowałem. Eee, właśnie dojechałem do Mrągowa. Tak. E, o, to ciekawy znak. Ciekawe, że tu jest. Ale cóż, bywa. Jestem w Mrągowie. Droga bardzo fajna, niestety ta, ta taka fajna, że wszyscy jechali za mną, się skończyła. Tutaj jakieś ładne budynki. W ogóle to wygląda jak szpital. Tak, jest znak, że to szpital jest. No i panie i panowie, jesteśmy. Nie, to jest chyba Ruciane Nida. Tak mi się wydaje. Zostało dwadzieścia kilometrów, a nawet niecałe dwadzieścia kilometrów. Nie wiem, czy to jest, czy to jest Ruciane Nida. Wydaje mi się, że tak. Ale pewien to ja nie jestem, jakby to mówią, ręki sobie obciąć nie da, bo tu jakieś woda, jakiś bar jest, gofry, lody, pizza, ryby. Ładnie, kurczę. Bardzo tu ładnie jest. Ja się przekonamy, co to jest. To jest Ukta. Miejscowość Ukta. Tutaj ten, więc pozdrawiam mieszkańców miejscowości Ukta. Macie bardzo fajne, no, widoki. A w międzyczasie my jedziemy taką drogą. Oj, znak, że będą wyboje. Jestem ciekaw, czy będą wyboje, czy nie będą. No i panie i panowie, mogę chyba śmiało stwierdzić, że już, no jeszcze nie mogę stwierdzić śmiało, że już dojechaliśmy prawie, zostało E, no właśnie. I właśnie to jest to, że zostały trzy lub cztery max kilometry. I tutaj jest właśnie ta barierka. On ma pierwszeństwo, tamten facet. Więc ja muszę poczekać mu ustąpić drogi. No tak, jedź. Powinno się stanąć tutaj, ale spoko. No jednak powinno się tu stanąć, bo tu jest... O właśnie coś takiego. To są takie rury, żeby zwierzęta, które tu są, bo to jest park narodowy, żeby nie uciekały. W ogóle ciekawa historia tej drogi. To na początku, jak zawsze każda inna, był szuter. Potem zrobili kawałek asfaltu, ale tak szerokości tych dwóch pasów, może trochę węższe. A teraz zrobili pasy. Piękny, piękną nawierzchnię, chociaż powiem wam po co, nie, nie jest potrzebna. I chodnik, który też nie jest za bardzo potrzebny, bo mało osób tędy jeździ, tym bardziej, że to jest park narodowy. No, trzeba uważać na konie. No a ja już dojeżdżam, naprawdę za chwilę będę, po prostu. Będzie jeszcze ujęcie, jak, jak będziemy podjeżdżać już do portu. No, i tak to wygląda. Dojechaliśmy. Pchełka stoi zaparkowana gdzieś tam. Nie wiem. Nie, mówię tutaj, do telefonu, spoko. <clears throat> Pchełka jest tam zaparkowana gdzieś, o tam, o. O tam stoi, o tam. Widać ją? Widać ją. No, więc tak. My jesteśmy z tatą na łódce. Pogoda idealna. Lekki, lekki wiaterek. Tata właśnie rzucił kotwicą drugi raz. Bardzo piękna pogoda, rzeczywiście tam prawie nic nie wieje. To, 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 to tam, to nic takiego. Prawda? Tak zobacz, jaka bardzo równa woda. Cała oszkwalona. No tam jest jedynie, ale to tam przejdzie, tam mgiełka. Prawda? O tam. Spokojnie jest. Nic takiego. O Boże. <laughs> Bywało gorzej, <laughs> przynajmniej tak myślę. Zaczęło padać. I tak to wygląda. No. Idealna wprost pogoda. Jak ktoś lubi wyzwania. <laughs> To ładne oświetlenie, naprawdę, tam bardzo fajne. O, tutaj po, pod tymi podszewkami. Fajnie, nice. No, i myśmy przyjechali, się rozpakowali. E, tak to obecnie wygląda. E, pod pokładem. Tak wygląda łódka. Tam jest jeszcze jedna. Tak, ja wiem, że to miał być kanał o e, tym Mikrogramem przez świat, jednakże jesteśmy teraz na łódce i przez pewien czas będziemy tylko tu nagrywać. Więc to jest mój pokój. Moja kajuta. Tam jest kajuta taty.
Tak, a pogoda tak o właśnie wygląda jak piękna lipcowa pogoda. Nic dodać, nic ująć. trzydzieści stopni w cieniu. Lekki wiaterek, ale to tak ma być, tak. Na pewno wypłyniemy. No. Piękne, płaskie jezioro, zero szkwałów, ale to zero. No. A my się szykujemy powoli do, nie wiem, odpoczynku, spania, czegoś. Bardzo fajna chmura, bardzo ładnie. <laughs> No, to tyle w tym vlogu. Do następnego, jeśli się przeżyjemy. Cześć.